W kolejnej odsłonie pokażemy sobie, w jaki sposób konfigurować klienta FTP, tak abyśmy mogli dokonywać modyfikacji na koncie CBA, który założyliśmy na poprzednich ćwiczeniach. Zapraszam Państwa na moją podstronę. Na tej podstronie znajduje się odnośnik, który poprowadzi Państwa na jeszcze jedną stronę. Korzystaliśmy z niej, kiedy mówiliśmy o instalowaniu strony internetowej za pomocą klienta FTP właśnie. Klikamy na aplikację i pod punktem pierwszym znajduje się hiperłącze prowadzące nas do klienta Deluxe FTP, który wykorzystywaliśmy już na zajęciach. Hiperłącze prowadzi do pliku, który zapisujemy na pulpicie. O, plik został już zapisany. Oto on. Jest to skompresowany folder, który najszybciej rozpakujemy, przenosząc ikonę foldera lewym klawiszem myszy na pulpit. Program jest już rozpakowany, paczka nie będzie nam potrzebna, więc możemy ją usunąć. Uruchamiamy program i rozpoczyna się konfiguracja. Pierwsza informacja, którą musimy podać, to nazwa naszej witryny. Tu właściwie obojętnie co wpiszemy. Kolejna informacja jest istotna, to jest adres hosta i tu wpisujemy adres, który poprowadzi nas do serwera CBA. Następnie wprowadzamy nazwę użytkownika i hasło. Nazwa użytkownika FTP na serwerze CBA wygląda w ten sposób. Zaczyna się od słowa admin. Następnie po znaku małpy wprowadzamy nazwę naszej domeny. No i oczywiście hasło.
Klikamy dalej. Ponieważ będziemy obsługiwali nasz program metodą przeciągnij i upuść, więc nazwa foldera, z którego będziemy dokonywać wprowadzania danych, jest bez znaczenia. Klikamy dalej, znowu dalej, kończymy i w ten sposób zakończyliśmy konfigurację. Mamy ikonę, po lewej stronie mamy ikonę, która pokazuje nasze skonfigurowane połączenie. Jeżeli kliknę na nim dwukrotnie, to za chwilę powinienem się połączyć z moim kontem na CBA. W oknie roboczym widzimy wszystkie foldery i pliki, które znajdują się właśnie na koncie CBA. Po sprawdzeniu połączenia możemy się wyłączyć i przejść do następnej części ćwiczenia.